Thanks, guys. Grab your chairs.
Dziękuję wam wszystkim.
That's all good.
Usiądźcie sobie. Wielu z was wstało.
Man, that was a lot of people. That surprised me.
To mnie zdziwiło. Byłem kiedyś w kościele twojego przyjaciela Jasona Hoopera.
I was in your friend Jason Cooper's church, and two-thirds of the people at that church, and I was there before, said they were never at that church.
Byłem u niego już wcześniej, ale kiedy on się spytał, kto kiedykolwiek słyszał, jak głoszę, dwie trzecie sali wstało do góry.
Jason looked right at me, and he said, brother, you know Jason, he's all, he said, brother, you're like a mosquito in a nudist colony.
Znacie Jasona, wiecie jaki on jest. Powiedział wtedy, bracie, dzisiaj będziesz niczym komar, który wleciał na plażę nudystów.
And I said, I didn't even know if you could say that in church. I didn't know, I didn't even know if that was allowed.
Byłem zszokowany, nie wiedziałem, że takie rzeczy można w kościele w ogóle mówić.
I was like, what did he just say? I was like, <laughs> but when I thought about it, it made sense.
Ale kiedy pomyślałem dłużej o tym przykładzie, wiedziałem, o co mu chodzi.
A whole lot of targets.
Miał na myśli to, że mam przed sobą wiele osób, które mogę upolować Ewangelią.
So I got a lot of targets.
A więc dzisiaj wiem, że też mam przed sobą wiele osób, które mogę upolować.
Feeling a little mosquito-y right now.
Czuję, jak rosną mi owadzie skrzydełka.
Man. Well, first of all, before we even get rolling, I gotta repent.
Zanim rozpoczniemy, muszę pokutować.
I was so full of unbelief today.
Słuchajcie, byłem dzisiaj pełen niewiary.
I was like, who's coming?
Zastanawiałem się, kto w ogóle przyjdzie na to spotkanie.
It's five degrees or minus fourteen Celsius or whatever it was.
Na zewnątrz jest minus czternaście stopni.
It's snowing.
Pada śnieg.
It's Friday.
Poza tym jest piątek.
I'm like, who's coming?
Myślałem sobie, proszę was, kto przyjdzie na spotkanie?
And I got here and said, Lord, I gotta tell them I'm sorry.
Gdy was wszystkich zobaczyłem, pomyślałem sobie, Panie, muszę ich przeprosić.
I, I was full of unbelief this morning.
Naprawdę byłem pełen niewiary dzisiejszego ranka.
You guys are here. You didn't think nothing of this. Back home, they wouldn't have showed up.
Na was ta pogoda nie robi żadnego wrażenia.
They'd have just turned on YouTube, you know?
U mnie w Pensylwanii nikt by nie przyszedł.
<laughs> I apologize.
Wszyscy odpaliliby nabożeństwo online.
You're amazing. You're my new heroes.
Jesteście moimi bohaterami.
I ain't kidding you.
Nie żartuję.
I'm like, you guys ain't play.
Jesteście niesamowici.
But this was nothing to you to get here.
Na was ta pogoda nie zrobiła żadnego wrażenia.
Just you're all fired up. Was it extra excited this morning?
Poza tym dzisiaj byliście ponoć naprawdę podekscytowani.
Extra excited this morning. He looked at me and said, he's fired up.
Pastorze, czy oni byli dzisiaj jakoś nadzwyczajnie podekscytowani?
I'm like, these people are fired up.
Pastor w którymś momencie powiedział do mnie, ale oni są podekscytowani. Niektórym to chyba się nawet pomieszało w głowie.
That's a good thing.
A akurat w tym nie ma niczego złego. Jak Jezus namiesza ci w głowie, to znaczy, że poukładał sobie rzeczy tak, jak tego chce.
'Cause see, some people, when I'm preaching, they say, I think he's out of his mind. I say, no, I'm out of That's different. Okay, I'm ready to roll.
Dobrze, kochani, ja jestem gotowy, możemy zaczynać.
Who was here last night?
Kto z was był tutaj poprzedniego wieczora?
A lot of you? Okay, I was on a tone, and I said to these guys, man, it felt different last night for the opening night.
Od razu przeszliśmy do konkretów. Wczorajszy wieczór był inny, zwłaszcza w kontekście pierwszego wieczoru na konferencji.
And then it really shocked me when I saw how many people they, they never heard me before.
Zazwyczaj rozpoczynam od jakiegoś przesłania, które jest bardzo fundamentalne i które leży mi na sercu.
And they weren't here last year, I mean. And I'm like, 'cause usually I'm really foundational and there's a message that burns my heart. But last night, I couldn't get off that righteousness, free from sin, dead to sin, no consciousness of sin.
Wczoraj jednak nie byłem w stanie zejść z tematu sprawiedliwości. Mówiłem o wolności od grzechu, od tego, że umarliśmy dla Niego.
Here's why.
Czy wiecie, dlaczego to jest tak istotne?
When, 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 when you're in a righteous consciousness, you understand you have access to God.
Gdy jesteś świadom swojej sprawiedliwości przed Bogiem, wiesz, że masz do Niego dostęp.
You come boldly to Him. I've learned as a pastor, lots of people don't really have a good view of themselves, even in the Lord.
Przychodzisz wtedy z odwagą przed Jego tron łaski. Będąc pastorem, zaobserwowałem, że ludzie nie myślą o sobie zbyt dobrze, nawet kiedy żyją w Panu.
And they're still tricked into trying to get people to acknowledge what they like and see about them.
Cały czas szukają tego, aby to ludzie ich docenili. Ich samopoczucie więc zależy od opinii innych, a nie od prawdy na temat dokończonego dzieła, którą znajdują w Słowie.
So they're always subject to opinion and response instead of truth.
Gdy Bóg odsłoni twoją twarz przed Nim samym, poprzez zrozumienie sprawiedliwości, będziesz przychodził do Niego z odwagą.
See, if God can unveil your face through a righteous understanding, you'll come boldly to Him. You'll have access to Him. You'll freely. I've learned that people get alone with God, and that's where they clam up.
Będziesz miał do Niego dostęp. To, czy ludzie mają odwagę przed Bogiem, czy nie, wychodzi w miejscu ukrytym.
People say, well, I try to get alone with God, but I get, I just don't know what to say.
Ludzie mówią, starałem się spędzać z Bogiem czas sam na sam, ale nawet nie wiedziałem, co powiedzieć.
And I just, and, and sometimes people take ten, twenty, thirty minutes to try to get Past himself to even get to him.
Czasem ludziom mija dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut, zanim wyjdą nawet z miejsca skupienia na sobie.
But you don't understand. See, he got to you.
Widzicie, to On przyszedł do ciebie.
Like you can just close the door and be with him.
Gdy zamykasz drzwi do pokoju, od razu z Nim jesteś.
When I first got saved, I would close my bedroom door 'cause I'd have to open it to go in.
Gdy narodziłem się na nowo, zamykałem za sobą drzwi od mojej sypialni, po to, by móc z powrotem je otworzyć.
I would never leave my bedroom door closed, but when I got saved, I would close it 'cause I had to open it to get in, and it was a contact point of faith.
Chciałem mieć ten punkt zaczepienia mojej wiary.
I would peek in there and I'd say, hey.
Otwierałem drzwi, zerkałem do środka i mówiłem hej. Ciągle tak robiłem.
All the time. I'd say, hey, I'm here.
Mówiłem cześć, to ja.
Who knows theologically he's in me?
Przyszedłem. Teologicznie wszyscy wiemy, że On w nas jest i że nigdy nas nie zostawi ani nie porzuci.
Who knows theologically he'll never leave me or forsake me and he's always with me? But there was something special about going in the room believing he was waiting to meet with me.
Było jednak coś wyjątkowego w tym, że ja wchodząc do pokoju wierzyłem w to, że On już na mnie tam czeka.
And I would open the bedroom door and I'd, I'd peek in and I'd say, hey, it's just us.
Otwierałem delikatnie drzwi i mówiłem: cześć, spędźmy razem trochę czasu, tylko ty i ja.
You're not gonna do that if you don't understand righteousness, if you don't understand how he sees you through the blood and that the blood's speaking better things.
Jeżeli nie rozumiesz sprawiedliwości, takie rzeczy nie będą z ciebie naturalnie wypływać. Nie będziesz tak robił, jeżeli nie rozumiesz, że Jego krew przemawia na twój temat lepsze rzeczy.
You're not gonna have a consciousness to step in there and actually believe he's excited about meeting with you.
Twoje sumienie nie pozwoli ci na to, aby wierzyć w to, że On z podekscytowaniem czeka na to, aby się z tobą spotkać.
I did that for a week or so, and it got so big in me.
Po pierwszym tygodniu takiego funkcjonowania Boża obecność w tym pomieszczeniu była tak odczuwalna.
God's presence began to meet me. And I don't talk about manifestations and, impressions a lot because people live for the manifestation instead of the belief.
Nieczęsto mówię o tych rzeczach, ponieważ ludzie szukają manifestacji.
The belief is what took me to the manifestation.
Powinniśmy raczej szukać właściwej wiary. To wiara zabrała mnie do miejsca manifestacji.
Then he could entrust me with an experience 'cause I believed regardless.
Ja wierzyłem bez względu na to, czy On dawał mi odczuwać swoją obecność, czy nie.
Don't be chasing experience. You go after him.
Nie uganiajcie się za duchowymi doświadczeniami.
You don't say, well, I never felt the love of God.
Raczej szukajcie Jego samego. Powiesz mi, nigdy nie odczułem Bożej miłości.
Believe the love of God. You don't have to feel it. Believe it.
Wierz w Bożą miłość.
The strong point of your life is believing.
Nie musisz jej czuć. O sile twojego życia stanowi to, w co wierzysz.
You're believers.
I to, czy wierzysz.
Read promise after promise to them that believe.
Obietnice są dla tych, którzy wierzą, nie dla tych, którzy doświadczyli.
It doesn't say to them who experience.
Dzięki wierze dorastasz do miejsca, w którym zaczynasz mieć przekonanie w swoim sercu.
You grow into a place where you have heart knowings, where your heart knows. And ain't nobody taking it from you.
Twoje serce zaczyna być czegoś pewne, a tego nikt nie jest w stanie ci zabrać.
That's what got me half of a madman half the time. I gotta try to calm down to communicate.
Właśnie dlatego czasem zachowuję się, jakbym był na wpół szalony i muszę starać się uspokoić, aby świadomie się komunikować.
'Cause I went in my bedroom and he was there.
Jestem jaki jestem, bo zamykałem się z nim w sypialni i okazywało się, że on już tam na mnie czeka.
Isn't that awesome? So one day, can I tell you a, a wild experience I had one day with an open vision?
Opowiem wam o jednym moim niesamowitym doświadczeniu.
Open vision is when you see things with your eyes open.
Któregoś dnia Bóg dał mi taką otwartą wizję. Widziałem rzeczy swoimi otwartymi oczyma.
I walked in my bedroom, and my bedroom wasn't there.
Otworzyłem drzwi od mojej sypialni i okazało się, że mojej sypialni tam nie było.
I stepped through the door, and I looked, and it was a throne.
Przeszedłem przez drzwi. Przed sobą zobaczyłem tron. Nie jestem w stanie wam opisać, jak pełen chwały był to widok.
There was, I can't even describe it. It was a glorious thing to see.
Widziałem cudowną grę kolorów.
It was color lights on the throne. It was the Lord, and I couldn't see a face, a nose, eyes.
Na tronie siedział Pan. Nie widziałem jego twarzy, jego nosu ani oczu.
It was just amazing.
Widziałem jego postać.
And I saw myriads of angels as far as the eye could see.
Zobaczyłem miriady aniołów. Było ich tak wiele, jak okiem sięgnąć.
My whole bedroom.
Moja sypialnia zamieniła się w salę tronową.
And they were singing, holy, holy.
Aniołowie śpiewali święty, święty, święty.
All this. And I walked in. Now you think you're ready for that.
Wydaje ci się, że jesteś gotowy na takie przeżycie.
You say, I want those things.
Mówisz, ja chcę takich doświadczeń.
You don't even know what to do.
Gdy w końcu takie doświadczenie masz, nie wiesz, co ze sobą zrobić.
Like I walked in and I went, and you're shaking, you're trembling, and you're like, I probably ought to join them.
Trząsłem się. Cały drgałem. Pomyślałem sobie, prawdopodobnie powinienem się dołączyć.
So they're like, worship.
Zacząłem więc śpiewać razem z nimi.
They're worshiping the Lord. And, and the Lord's sitting there. And I said, Father, and I closed the door
W którymś momencie, zamykając drzwi, powiedziałem: Ojcze, przyszedłem tylko po to, aby dołączyć się do śpiewu miriad aniołów.
just came. And I heard God didn't do this
Następnie coś usłyszałem. To, co Bóg zrobił, zrobił dla mnie.
for me. It was, it was for me.
Chciał mi coś pokazać.
Heaven doesn't get quiet like, like they're worshiping.
W niebie nie zapada cisza. Oni uwielbiają Go cały czas.
Like when you're beholding him, you're not just going,
Gdy wpatrujesz się w Jego twarz, nie da się na Niego patrzeć z obojętną twarzą i stać w bezruchu. Raczej jesteś Nim całkowicie zachwycony.
but I heard this in my bedroom.
Usłyszałem jednak, będąc w swojej sypialni, bardzo głośne ciii.
And everything.
Całe niebo wtedy ucichło. Wiecie, co wtedy powiedział głos Boży?
And I heard this voice. I heard it. My son.
Mój syn przyszedł, aby ze mną rozmawiać. Takie doświadczenia zmienią twoje życie i sprawią, że staniesz się taki dziki jak ja.
That'll mess you up. That'll make you like me. So you can say, well, I don't believe, well, he can't, well, nobody just, he just, I don't know.
Możesz mi mówić, a ja w to nie wierzę, to niemożliwe, przecież nikt tak nie tego. Ja swoje wiem.
<laughs> You walk in that bedroom and you see something like that, but here's the deal.
Wiecie co? Ja wierzyłem w to, że tak jest, zanim Bóg dał mi to doświadczenie.
God just didn't do that for me. I believed that before I had that experience. I had total access to him.
W swojej Biblii dowiedziałem się, że mam do Niego całkowity przystęp.
I read it in my Bible. It said that I have a high priest who's passed through the heavens, Jesus, the Son of God.
Jest napisane, że mamy arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa Jezusa, Syna Bożego.
It's Hebrews four. It's there, man. I found it. It said to come boldly into the throne room of grace.
Czwarty rozdział listu do Hebrajczyków. Jest napisane, że dzięki Niemu mogę z odwagą przychodzić do tronu łaski.
When don't you need his empowerment?
A powiedz mi, kiedy nie potrzebujesz Jego łaski?
When don't you need his mercy to keep on moving forward, his empowerment to keep growing into him?
Kiedy nie potrzebujesz Jego miłosierdzia? Kiedy nie potrzebujesz Jego łaski, która sprawia, że w Nim wzrastasz?
Every day. So why do you leave and go and leave?
Potrzebujesz jej każdego dnia.
You live in a place where you're in him and with him and you're unveiled.
Dlaczego więc mamy opuszczać miejsce przed Jego tronem? Możemy żyć w miejscu, w którym stoimy przed Nim cały czas z odsłoniętą twarzą.
You see what I mean? So I believed that before I had that encounter.
Uwierzyłem w to, zanim miałem to doświadczenie.
He just blessed me with something to nail it home.
Pobłogosławił mnie potem doświadczeniem, które już zupełnie wbiło gwoździa w tę sprawę.
And he said, shh, my son's come to speak with me. As if he's gonna hush all of heaven 'cause it's that important that
Powiedział, mój syn przyszedł, aby ze mną rozmawiać. Uciszył całe niebo, ponieważ nasza rozmowa była dla niego tak ważna.
pretty personal. It sure beats getting frustrated, mad at work, ticked off at your spouse, school issues, oriented.
To było naprawdę osobiste. Takie życie jest dużo lepsze niż życie, w którym wkurzasz się na swojego współmałżonka czy współpracownika i masz listę dziesięciu powodów, dla których nie masz się dobrze.
And all of a sudden you got ten reasons for not being okay when he's your father and wants you to live in his presence.
Masz ojca, w którego obecności możesz żyć.
Now, I'm gonna let what matters most matter most.
Ja chcę, żeby to, co jest najważniejsze, było w moim życiu najważniejsze.
I'm not gonna let what doesn't matter most matter most.
Nie pozwolę, żeby najważniejsze było tylko to, co jest ważne.
I promise you today is not the day for issues.
Dzisiejszy dzień nie jest dniem na posiadanie swoich problemów, bo przecież każdy je ma.
Neither was yesterday. Today's not the day to be angry and frustrated and overwhelmed and discouraged and ticked off.
Dzisiejszy dzień nie jest dniem na bycie pełnym gniewu, frustracji czy zniechęcenia.
It just means you have your eyes on other things.
Jeżeli któraś z tych rzeczy cię dotyczy, to oznacza, że wpatrujesz się w niewłaściwą rzecz.
This morning, if you're not self-focused,
Będę dzisiaj z wami naprawdę szczery i otwarty. Żadnej z tych rzeczy nie będziesz doświadczał, jeżeli nie będziesz żył dla siebie. I żadne okoliczności nie mają znaczenia.
thinking first,
Jeżeli przede wszystkim myślisz o Królestwie Bożym, twoje reakcje na życie będą zupełnie inne.
first for your well-being, your
Jeżeli przede wszystkim szukasz tego, żeby w twoim życiu było wszystko tak, jak tego chcesz, będziesz miał kłopoty.
it's not about your well-being, it's about your expression.
W tym życiu nie chodzi, żeby wszystko miało się tak, jak tego chcemy.
It's not about what you're going through, it's about shining in the midst of
W tym życiu chodzi o to, żeby sobą reprezentować Chrystusa.
it.
i żeby w każdej sytuacji reagować tak jak On. Nikt nie zapala lampy po to, żeby potem czymś ją przykrywać. Światło jest zapalane z określonego powodu. Światło jest zapalane po to, aby oświecić pomieszczenie. Kto zapala lampę, a następnie ją czymś przykrywa? Wy jesteście światłem tego świata. Jesteście miastem położonym na górze. Piąty rozdział Ewangelii Mateusza.
It's Matthew five. It's there. It's in your Bible.
Znajdziecie tam ten fragment.
It starts in verse fourteen.
Zaczyna się od wersetu czternastego.
Therefore, let your light so shine before men that they see your good work,
Dlatego pozwólcie, aby wasze światło świeciło przed ludźmi, tak aby oni widzieli wasze dobre uczynki i chwalili za nie Ojca, który jest w niebie.
Father. Any, any idea, any mindset, any reasoning, any emotion
Jakikolwiek sposób myślenia, jakakolwiek idea czy światopogląd, jakakolwiek emocja, która w twoim życiu sprzeciwia się światłu, które jest w tobie, jest kłamstwem.
in your life that comes against the light is a lie.
Ponieważ według Pisma jest tylko jeden powód, dla którego dzisiaj się obudziłeś.
Because the whole reason you woke up this morning, according to Scripture, is to shine.
Wstałeś po to, aby świecić.
Not survive, not make it,
Nie wstałeś dzisiaj po to, żeby jakoś przeżyć. Nie wstałeś po to, żeby jakoś związać koniec z końcem.
not hope for the best, not hope that people treat you the way you desire.
Nie wstałeś po to, żeby mieć nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Nie wstałeś po to, aby ludzie traktowali dzisiaj ciebie tak, jak tego oczekujesz.
Sometimes our whole prayer list, if we really look at it, is laid out to benefit my day, not empower my day to look like him.
Czasem jeśli przyjrzymy się naszej liście modlitewnej, zobaczymy, że jest na niej mnóstwo rzeczy, które mają poprawić jakość naszego dnia, a nie dać nam moc ku temu, byśmy byli do niego podobniej.
Come on. Sometimes my whole prayer list, if I'm not careful, it's just things I need and want so the day goes better, so I'm okay at the end of it.
Jeżeli nie jesteśmy uważni, nasze modlitwy zamieniają się w listę rzeczy, które chcemy otrzymać, aby lepiej nam się wiodło i abyśmy się lepiej czuli.
I'm going to get narrow this morning.
Dzisiaj naprawdę zawężę wam kierunek.
Has nothing to do with truth and why you're saved or why he lives in you.
Te wszystkie rzeczy nie mają niczego wspólnego z prawdą na temat tego, dlaczego jesteś zbawiony i dlaczego On w tobie zamieszkał.
Nothing to do with it. Don't you buy in to all the messages that are self-serving and focused.
Nie kupujcie przesłań, które mają służyć nam samym. Tak, Bóg błogosławi.
Yes, God's a blesser. It's not wrong to pray for a new job.
Nie ma nic złego w tym, żeby modlić się o nową pracę.
Not wrong to believe for a promotion. But it's not cool to not shine in the midst of it.
Możesz wierzyć w to, że dostaniesz awans, ale jeżeli nie świecisz, ponieważ nie dostajesz awansu, to wiedz, że to już nie jest okej.
It's not cool to get laid off and live laid off.
Nie jest w porządku rozsypywanie się, gdy otrzymujesz wypowiedzenie z pracy.
It's not cool to be betrayed and live betrayed.
Nie jest w porządku rozsypywanie się, gdy ktoś ciebie zdradza.
It's not cool to be done wrong and live done wrong.
Nie ma nic dobrego w pokazywaniu sobą, jak to źle ktoś cię potraktował, a już na pewno nie ma nic fajnego w użalaniu się nad sobą.
It's really not cool to feel sorry for yourself. Loneliest party you've ever been to.
Nie ma czynności na tej ziemi, która przynosi więcej samotności do życia niż użalanie się nad sobą.
Except for the two or three friends that understand your pain, you can call that support.
I uwierz mi, twoich dwóch czy trzech przyjaciół, którzy klepią cię po plecach, gdy użalasz się nad sobą, nie robi ci żadnej przysługi.
No, that's enablement. It's not friendship, it's deception.
Twoi przyjaciele raczej utwierdzają cię w twoim zwiedzeniu.
You need somebody to tell you the truth and get you out of yourself so you can live in Him.
Potrzebujesz kogoś, kto powie ci prawdę w oczy i wyrwie ciebie ze skupienia na sobie i podniesie do miejsca, w którym będziesz żył w nim.
Yeah? Come on, are you okay? It's your fault. You raised your hand and said you didn't hear me before, so now I'm, now I'm back to foundational and I'm feeling this thing.
Słuchajcie, to jest wasza wina. To wy powiedzieliście, że nigdy wcześniej mnie nie słyszeliście. Dlatego wracam do podstaw. To, o czym mówię, jest powodem, dla którego przyszedł na ziemię.
Come on, this is why he came. This is why he died. He died to put his life in you, not take you to some mystical place someday that we can't relate to.
To, o czym mówię, jest powodem, dla którego umarł za nas na krzyżu. Dlatego złożył swoje życie w tobie.
He died to put his life in you, to get you To the garden, back to the beginning, where he was from the beginning, where you were in him from the beginning, made for his image.
Umarł za ciebie po to, żeby złożyć z powrotem w ciebie swoje życie. Chcę przynieść ciebie z powrotem do ogrodu, przenieść cię do samego początku. On był od samego początku, a ty byłeś w Nim. Zostałeś stworzony na Jego obraz i podobieństwo.
If a Christian isn't pursuing to grow up in the truth of who God is, they're missing the adventure that they're on.
Jeżeli chrześcijanin nie wzrasta w prawdzie na temat tego, kim jest Bóg, to rozmija się z istotą przygody, jakiej stał się częścią. Jezus zamieszkał w nas po to, by nas przemienić, po to, aby odnowić nas do prawdy i do miłości, do miejsca, w którym świecimy Jego światłem.
The whole reason he's in us is to transform us and restore us back to truth, back to love, back to shining his lights. He said, Matthew five, I believe fourteen, you are the light of the world.
On powiedział w piątym rozdziale Ewangelii Mateusza: Wy jesteście światłem dla całego świata.
Well, I thought you were the light of the world, Jesus.
Jezu, ja myślałem, że to Ty jesteś światłem całego świata.
I am, and I'm in you. Now shine.
Tak, jestem, a poza tym jestem też w Tobie.
So he goes to the Father and sits at the right hand and mediates in our behalf.
Dlatego Ty jesteś też światłem tego świata.
And in the process, he hands us the baton of the New Covenant, New Testament church.
Jezus udaje się do Ojca, zasiada po Jego prawicy, staje się naszym arcykapłanem i przekazuje nam pałeczkę, daje ją w ręce nowotestamentowego Kościoła i mówi mu: bądźcie jak ja, podążajcie za mną.
And he said, be like me. The things I do, you do if you.
Będziecie czynić te same rzeczy, co ja, jeżeli będziecie wierzyć we mnie.
So I guess if we aren't doing these things, we don't believe, or we don't understand.
Wychodzi więc na to, że jeżeli nie robimy tych rzeczy, to nie wierzymy lub pewnych rzeczy nie rozumiemy.
So in all our getting,
Dlatego jest napisane: za wszystko, co masz, nabywaj mądrości.
but your life lived reveals what you believe.
Twoje życie objawia to, w co naprawdę wierzysz i to, co naprawdę rozumiesz.
Are you with me? Y'all good?
Trzymacie się? To jest tak ekscytujące.
Man, it's exciting to me. So you see why you have to have access to him?
Rozumiecie, dlaczego musicie mieć do niego dostęp?
You can't have a veil over your face. You gotta be able to slide in that room and say, hey, it's just
Rozumiecie, dlaczego nie możecie mieć zasłony na swojej twarzy? Możecie zamykać za sobą drzwi, jednocześnie mówiąc: jestem tutaj.
close the door.
Przyszedłem, by się z tobą spotkać.
So in that place, I'm, I'm one of two things. I'm either out of my mind and waste my time and ought to get robbed,
Mówię ci, to będzie niesamowite. Słuchajcie, są dwie opcje. Albo wtedy po moim nowym narodzeniu całkowicie zwariowałem, albo naprawdę w mojej sypialni spotykałem się z Bogiem, który całkowicie zmienił moje życie.
or he's real and he's there, and it's gonna change my life. But here's what I've learned.
Ja zamykając się w sypialni nie wołam: Boże, zmień mnie, proszę, zmień mnie.
It's not going in there, God, you gotta change me. God. It's going in there and being with him.
Ja wchodzę do tego pokoju i po prostu z Nim jestem.
Being with him rubs off on you. Who he is begins to come through your life.
Gdy z Nim jesteś, to, kim On jest, zaczyna wpływać na twoje życie.
Like you can't be with him and not start becoming like him.
Gdy przebywasz z Jezusem, Jego obecność na ciebie wpływa, nie ma innej możliwości.
Because eternal life is knowing him, not praying a prayer to go to heaven. We teach pray a prayer to go to heaven.
My mówimy, że życie wieczne to modlitwa grzesznika.
That's eternal life. Jesus said, I'm gonna stick with Jesus.
Jezus powiedział, że życie wieczne to poznanie Boga.
Jesus said, eternal life is knowing him.
Ja zamierzam trzymać się tego, co Jezus powiedział. Życie wieczne to poznanie jedynego Boga.
Knowing him, not knowing about him, not being theologically correct, being intimate and having a relationship and living in him and walking with him like Adam.
Nie powiedział, że życie wieczne to właściwa teologia. Tylko bycie z Bogiem w intymnej relacji, tylko życie z Nim i chodzenie z Nim, tak jak robił to Adam w cieniu dnia.
You know what First John four, seven, and eight says?
Wiecie, co jest napisane w czwartym rozdziale pierwszego listu Jana?
It says, beloved, let us love one another. It's not just a commandment.
Umiłowani, kochajmy siebie nawzajem.
It, it's a lifestyle. It's what you become in him.
To nie jest tylko przykazanie, ale sposób życia.
Let us love one another because God is love, and everyone, all inclusive, everyone who loveth, everyone, no exception, everyone who's loving.
W nim stajesz się miłością. Dlaczego? Ponieważ Bóg jest miłością. Dalej pisze, każdy, kto kocha, każdy, nie robi żadnych wyjątków.
He's talking about First Corinthians thirteen loving.
On mówi o miłości z trzynastego rozdziału listu do Koryntian.
He's talking about not seeking your own. He's talking about walking in truth, not being puffed up.
Mówi o miłości, która nie szuka swego, która chodzi w prawdzie, która się nie pyszni, która nie pamięta zła, które jej wyrządzono.
He's talking about not seeking your own. He's talking about taking no account of the wrong that's been done to you.
Wyobraźcie sobie miłość, która nie pamięta zła, które jej wyrządzono.
No account.
Come on.
Jan pisze, każdy, kto kocha taką miłością, coś udowadnia.
He said, everybody who loves has proven something, that they've been born of God and they knoweth God.
Udowadnia to, że narodził się z Boga i Go zna.
He didn't say everybody that attends a church service.
Nie powiedział każdy, kto chodzi do kościoła czy ma służbę, zna Boga.
He didn't say everybody that serves in a ministry. He didn't say everybody that's preaching from the pulpit.
Nie powiedział każdy kaznodzieja, który głosi zza kazalnicy, zna Boga.
He said everybody that loves reveals they know him and they've been born of him.
Zamiast tego mówi każdy, kto kocha, pokazuje, że Go zna i że się z Niego narodził.
Now watch what he says in verse eight.
Zobaczcie, co mówi w wersecie ósmym.
He who loveth not just doesn't know God.
Ten, kto nie kocha, nie zna Boga. Mamy to na slajdzie?
Is it there?
Ten, kto nie kocha, nie zna Boga.
He who does not love does not know God. He didn't say you don't go to church.
Zauważcie, że nie napisał, ten, kto nie kocha, nie chodzi do kościoła i nie wie, że potrzebuje Zbawiciela.
He didn't say you didn't see your need for a Savior. He didn't say you don't believe you need forgiveness and believe that Jesus is the Son of God who died on the cross.
Ten, kto nie kocha, nie wierzy w to, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem i umarł na krzyżu. Wychodzi na to, że celem nie jest pomodlenie się modlitwą, która kwalifikuje nas na wejście do nieba, tylko stanie się miłością.
So the goal isn't praying a prayer to qualify you to heaven. The goal is becoming love. And you can't become love unless you know him, but you can't know him and not become love.
Z kolei nie da się stać miłością bez poznania Go. Z kolei gdy poznajesz Go, musisz stać się miłością.
Did you get it?
To jest automatyczne. To jest tak proste.
This thing is so simple. I've been invited into a relationship with the God of the universe who was and is and is to come.
Zostałem zaproszony do relacji z wszechmogącym Bogiem całego wszechświata, z tym, który był, jest i ma przyjść.
The Almighty God has humbled himself to consider the earth, and he put man on the planet.
Jest na tyle pokorny, by stać się jednym z nas.
He put a flesh body on the planet, filled the body with who he is so they can act out what's on the inside.
Zamieszkał w ludzkim ciele na tej planecie. Wypełnił ją tym, kim jest, aby przez to ciało to manifestować.
That has never changed from the beginning.
Ten plan od samego początku nigdy się nie zmienił.
He made man for his image, and God is love.
On stworzył człowieka po to, by ten sobą manifestował jego naturę.
The reason men are on the planet is to love.
Człowiek jest na tej ziemi po to, żeby kochać.
When, when Adam sinned and got cut off from love, the source of love, God still loves.
Gdy Adam zgrzeszył, gdy został odcięty od tego, który jest źródłem miłości, Bóg nadal był miłością, to Adam odciął się od tej relacji.
Adam isn't in fellowship with the love. He stepped out of that relationship. He lived apart from God. As soon as he got cut off from love, he became in need of love.
Zaczął żyć bez Boga. Gdy tylko odciął się od źródła miłości, znalazł się w miejscu jej desperackiej potrzeby.
Everybody in this room was born into Adam. You must be born again.
Każdy z nas narodził się w Adama i dlatego musimy narodzić się na nowo.
We turn born again into a prayer that takes you to heaven.
My nowe narodzenie umniejszyliśmy do modlitwy grzesznika.
He calls born again a restoration back to love.
Biblia nazywa nowe narodzenie czymś, co sprawia, że znowu stajesz się miłością.
Not just being loved by God, becoming the love of God.
Stajesz się nie tylko osobą, która doświadcza miłości Bożej, ale tą miłością się staje.
Everybody in this room needed love, needed identity, needed affection, needed encouragement, needed praise.
Każdy z nas potrzebował zachęty, tożsamości, miłego słowa, afirmacji.
Everybody in this room from little up, as soon as you had awareness and consciousness and became conscious of you, you needed things in your life to feel good about yourself.
I to od samego początku, gdy tylko stałeś się świadom sam siebie, zacząłeś potrzebować pewnych rzeczy po to, aby czuć się dobrze sam ze sobą.
Why?
Dlaczego? Ponieważ to spowodował upadek człowieka.
Perverted, fall of man. Every man born into Adam, the need of love.
Każdy człowiek, który narodził się z Adama, narodził się z ogromnym deficytem miłości.
But every man's here to walk in love.
Jednocześnie przeznaczeniem każdego człowieka jest to, żeby tą miłością być, a nie jej potrzebować.
Not to need it, to be it. So when you get born again, the only thing you need is to get grafted back into the vine.
Gdy naradzasz się na nowo, potrzebujesz, aby z powrotem zakorzenić się w tego, który jest krzewem winnym.
You got to get hooked up to the source of love. So the I love you comes from God through the cross, and now you become what saved you, love.
Musisz podłączyć się do źródła miłości. Źródłem miłości jest to, co Jezus zrobił na krzyżu.
It never He never changed his mind about us, no matter what.
Jego miłość do nas nigdy nie zawiodła. Dlaczego? Ponieważ On nigdy nie zmienił swojego zdania na nasz temat. Jestem powołany do tego, żeby nigdy nie zmieniać zdania na temat innych i aby patrzeć na nich tak, jak Bóg na nich patrzy.
So now I'm called to see the same way. I'm called to live the same way. And if you're not measuring up and living what this word calls you to, then it just means you don't see who you are, know who you are, and know him like you could.
Jeżeli nie żyjesz właściwie, to oznacza, że nie widzisz tego, kim jesteś i nie znasz go tak, jakbyś mógł go znać.
But if I know him, I ought to see you like he sees you.
Ale jeżeli ja go znam, to ja mogę widzieć w tobie to, co jest prawdą na twój temat.
That sure beats getting frustrated, irritated, pick or choose, preference, avoid, clicks, whatever.
To dużo lepsze niż to, że mógłbym zacząć ciebie unikać z jakiegoś powodu. Ja nie wiem, czy ja go lubię.
I don't think I like him. Well, God never said that about you.
Bóg nigdy nie powiedział tego na twój temat, dlatego ty nie możesz mówić tego na temat innych.
You can't be on track. Well, they just bother me. God never said that about you. You can't be on track.
Ona po prostu mnie wkurza.
Well, they just get on my nerves.
Bóg nigdy nie powiedział tego na twój temat, więc ty też nie możesz mówić tego na temat innych.
See, we're always waiting for people to line up to our preference instead of us getting new nerves.
Wiecznie czekamy na to, aż to ludzie dopasują się do naszych preferencji, zamiast stać się ludźmi, których nic nie irytuje.
Don't you make your preference Lord.
Niech twoje preferencje nie będą twoim panem.
Don't you make your preference Lord. That's a self-centered focus.
Niech twoje preferencje nie będą twoim panem.
Your preferences aren't Lord because your preferences are hinged on you, yourself, and you, and they have twists all through them.
Jeżeli są, to znaczy, że żyjesz w egoizmie. Twoje preferencje zależą tylko od ciebie, a nie od niego. Bardzo często są niesprawiedliwe.
If God had those kind of preferences, there's people in and people out.
Gdyby Bóg funkcjonował na zasadzie ludzkich preferencji, niektórych z nas by chciał, a niektórych nie.
There's favorites and there's less than. And it says he's not biased or partial.
Niektórzy z nas byliby Jego ulubionymi, a inni nie. A Pismo mówi, że Bóg nie jest stronniczy. Jeśli jakiejś rzeczy nie nauczyłem się od Niego, to oznacza, że nie chcę jej mieć w swoim życiu.
See, if I didn't learn it from him, I didn't learn it at all. I've been taught by lie, homeschooling all
Dorastaliśmy z fałszywym nauczaniem dookoła nas. Wszędzie wokół nas było pełno fałszywego nauczania.
false teaching all around me. And then the light of the world shows up.
Nagle na ziemię przyszedł ten, który jest światłością świata.
He says he's the way.
Ten, który jest drogą i światłem.
He's the light. He said he's the truth.
Powiedział o sobie, że jest prawdą.
He said, call no man on earth a teacher.
Powiedział, nie nazywajcie nikogo na ziemi swoim nauczycielem.
You have one. If I didn't learn it from him, I didn't learn it at all.
Macie jednego, Chrystusa. Nie chcę mieć w swoim życiu rzeczy, których nie nauczyłem się od Chrystusa.
Ain't that something?
To jest myśl.
There's something
Co tu się dzieje? Co tam wyświetliliście?
People freak me out, man.
Czasem ludzie zbijają mnie z pantałyku.
I'm talking to you, looking at you, and y'all looking over here.
Patrzymy się sobie w oczy, a nagle wy wszyscy patrzycie się w ekran.